Już dopala się ogień, biwak wiatr w oddali gdzieś gra. Pozdrawiam serdecznie, przechodzimy do wątku historycznego. Zamach na Hitlera z tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku przez Klausa von Stauffenbergera <coughs> wcale, tam gdzie ta była słynna walizka pod stołem, wcale nie rozgniótł reżimu Hitlera. On go umocnił. Mianował Heinricha Himmlera na stanowisko armii rezerwowej. Reżim w latach czterdzieści cztery w grudniu, czterdzieści pięć w styczniu, lutym, marcu. On był fanatyczny. Fanatyczna wola nazistów. Powołano obronę terytorialną, powołano volksturm, powołano wszystkie wszelkie oddziały, kogo się tylko dało. Przepraszam, że chlipie, do obrony granic trzeciej Rzeszy. Wiadomo, że Niemcy nie obawiali się Amerykanów, Brytyjczyków, tylko obawiali się właśnie Sowietów, Armii Czerwonej, ponieważ Armia Czerwona, licząc według statystyk, z tego co pamiętam, z-, dokonała gwałtów, rozbojów na sześciu milionach niemieckich kobiet. Po pochu uciekały niem-, niemiecka ludność do Berlina, a żeby obronić Berlin, Hitler potrzebował co najmniej dwustu tysięcy, dwustu tysięcy najmniej, dobrze wyszkolonych, wyposażonych, dobrze umoralnionych żołnierzy Waffen S S, Wehrmachtu, a, były, a, a obronę Berlina z-, stanowiły dzieci, Hitlerjugend, Volksturm, Waffen S S, S S, bataliony policji, bataliony Luftwaffe. Główną miarę przedłużania wojny tak naprawdę w trzeciej Rzeszy, kto przedłużył wojnę w trzeciej Rzeszy, to trzeba podziękować Albertowi Speerowi. Przepraszam Państwa, ale coś mi wleciało do kawy. Ponieważ to on napędził przemysł zbrojeniowy, który, jak widać, miał się ku lepszemu. On w czterdziestym czwartym roku został mianowany, w czterdziestym czwartym roku został mianowany, mianowany ministrem do, ministrem do spraw uzbrojenia i od tego czasu produkcja dwukrotnie, czterokrotnie się zwiększyła. Hitler liczył na cudowne bronie, Wunderwaffe, jak na przykład rakiety pierwsze na świecie, rakiety balistyczne V jeden, V dwa Wernera von Brauna, ale nic już nie mogło uratować trzeciej Rzeszy przed zbliżającą się klęską. szesnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku rozpoczęła się operacja berlińska. Według mnie ostatnim bastionem nazistów, na którym mogli polegać, obronić Berlina, były wzgórza Seelow, niedaleko Berlina.
Chyba oddalone o osiemdziesiąt kilometrów. Jeżeli to już padło, to stolica została okrążona, także wszelkie przebicia Hitler liczył na dwunastą armię generała Wenka albo dziewiątą armię, która została unicestwiona, były daremne, także no myślę, że to było bezsensowne, także Berlin już padł. Yy, a czy Hitler przeżył wojnę? Czy Hitler przeżył wojnę? Hans Linge wspomina, że słyszał strzał. Coś mi tu łazi po czapce, muszę to zrzucić. Hans Linge powiedział wywiadowi radzieckiemu, że w gabinecie Hitlera stał przy drzwiach i usłyszał strzał. I pozdrawiam serdecznie, Darz Bóz.